Bądźmy szczerzy. Nie wszyscy wokół ciebie są szczerzy w kwestii swoich uczuć do ciebie. Niektóre osoby ukrywają swoje prawdziwe intencje za wymuszonymi uśmiechami i uprzejmymi słowami, podczas gdy w rzeczywistości kibicują ci na niekorzyść. A co najgorsze, łatwo wpaść w pułapkę wiary w ich fasady, tracąc czas i energię na relacje, które nie są autentyczne. Jeśli nie nauczysz się rozpoznawać tych sygnałów, możesz utknąć w negatywnych dynamikach, pozwalając im wpływać na twoją samoocenę i spokój ducha. Rozpoznanie tych zachowań to nie tylko ćwiczenie samoobrony, ale sposób na uwolnienie się od wpływów, które sabotują twoją pewność siebie. Czasami to, co interpretujesz jako obojętność czy nawet uprzejmość, w rzeczywistości jest subtelnym sygnałem braku zainteresowania lub złych intencji. W tym filmie przyjrzymy się ośmiu subtelnym sygnałom, że ktoś cię nie lubi, nawet jeśli stara się to ukryć. Prawda może być niewygodna, ale lepiej się z nią zmierzyć teraz, niż żyć w zaprzeczeniu. Zanurzmy się w ten temat. Pierwsze żarty trafiające w twoje słabości. Wszyscy znamy przyjaciela, który uwielbia robić dowcipy kosztem innych. Na początku wydaje się to niewinne, jakiś śmieszny komentarz, mały żart. Ale z czasem zaczynasz dostrzegać pewien schemat. Te dowcipy zawsze dotyczą twoich niepewności, nigdy twoich mocnych stron. To, co wydaje się humorem, jest w rzeczywistości sposobem na podważenie twojej pewności siebie. Te żarty mogą być zamaskowaną formą manipulacji. Za śmiechem kryje się jasne przesłanie: nie jesteś wystarczająco dobry. Celem jest utrzymanie cię w pozycji niższości, byś kwestionował swoją wartość. Co gorsza, często takie osoby usprawiedliwiają swoje słowa mówiąc: tylko żartuję. Przenoszą tym samym winę na ciebie, jeśli się obrażasz. Pamiętaj, prawdziwe przyjaźnie nie opierają się na ukrytych krytykach. Osoby, które naprawdę cię kochają, nie muszą wskazywać twoich wad, by czuć się lepiej. Zachęcają cię i pomagają rosnąć, nie sprawiając, że czujesz się mały w tym procesie. Jeśli znajdujesz się w takiej sytuacji, czas wyznaczyć granice. Nie bój się powiedzieć, gdy coś cię przekracza. Powiedz na przykład: wiem, że się żartujesz, ale to mnie zraniło. Może to być niewygodne, ale jest kluczowe dla ochrony twojej samooceny. W końcu twój spokój jest znacznie ważniejszy niż utrzymanie toksycznej relacji.
Drugi, komplementy brzmiące jak obelgi. Czy zdarzyło ci się otrzymać komplement, który pozostawił gorzki posmak? To taki komentarz, który na pierwszy rzut oka wydaje się pozytywny, ale zawiera ukrytą krytykę, niczym cios w opakowaniu. Te dwuznaczne pochwały nie są tylko nieprzyjemne. Są subtelnymi narzędziami dewaluacji, zaprojektowanymi, by podważać twoją pewność siebie, podczas gdy nadawca zachowuje pozory sympatii. Przypominam sobie kolegę, który po mojej prezentacji powiedział: „Wow, to było niesamowite, biorąc pod uwagę, kim jesteś”. W tamtym momencie brakowało mi słów. Intencja wydawała się pozytywna, ale podtekst był jasny. Nie spodziewano się, że poradzę sobie dobrze. Tego rodzaju komentarze często nie dotyczą ciebie, a osoby je wypowiadającej. Odbijają one jej własne niepewności, próbując utrzymać cię na swoim miejscu. Osoby, które stosują takie pochwały, tak naprawdę testują twoje granice. Sprawdzają, jak bardzo mogą cię zdestabilizować, zanim zaczniesz się bronić. Te uwagi zwykle podawane są z uśmiechem lub łagodnym tonem, co utrudnia dostrzeżenie ich rzeczywistego wpływu na pierwszy rzut oka. Najlepszym sposobem radzenia sobie z takimi przebranymi komplementami jest nieprzyjmowanie ich biernie. Gdy ktoś powie coś takiego, spokojnie odpowiedz: Dziękuję, ale co przez to miałeś na myśli? Takie podejście zmusi ich do refleksji nad własnymi słowami i często powstrzyma od dalszego tego zachowania. Na koniec pamiętaj, autentyczne komplementy powinny budować pewność siebie i motywować, a nie wzbudzać wątpliwości. Jeśli ktoś nieustannie oferuje komentarze sprawiające, że czujesz się mniejszy, to wyraźny sygnał, że nie kibicuje twojemu sukcesowi. Otaczaj się ludźmi, którzy uznają twoją wartość bez potrzeby jej umniejszania. Trzecia, subtelna społeczna wykluczenie. Czasami sygnały, że ktoś cię nie lubi, nie pojawiają się w słowach, a w czynach albo w ich braku. Czy kiedykolwiek czułeś się pominięty w planach lub ważnych wydarzeniach tylko po to, by usłyszeć wymówki typu „myśleliśmy, że jesteś zajęty” albo „to było na ostatnią chwilę”? Te przypadkowe wykluczenia często wcale nie są przypadkowe. Kiedyś zauważyłem, że grupa znajomych zorganizowała spotkanie, w którym z przyjemnością bym uczestniczył, ale nikt mnie o tym nie poinformował. Gdy zapytałem, pośpiesznie usprawiedliwili się.
Myśleliśmy, że nie możesz przyjść. Jednak prawda była oczywista. Po prostu nie byłem dla nich priorytetem. Takie celowe społeczne wykluczenie to pasywno-agresywna forma przesłania. Nie należysz do naszej grupy. Co gorsza, kiedy się o to pytasz, ludzie chowają się za ogólnikowymi wymówkami, unikając konfrontacji z rzeczywistością swoich działań. To sposób na dewaluację ciebie bez przyjmowania odpowiedzialności. Aby sobie z tym poradzić, ważne jest asertywne skonfrontowanie sytuacji. Powiedz coś w stylu: zauważyłem, że mnie nie zaproszono. Czy coś się stało? To nie tylko pokazuje, że dostrzegasz to zachowanie, ale też daje szansę na wyjaśnienie nieporozumienia lub potwierdzenie twoich przypuszczeń. Jeśli wykluczenie będzie się powtarzać, czas przemyśleć te przyjaźnie. Osoby, które naprawdę cię cenią, zadbają o to, abyś był włączony, niezależnie od okoliczności. Twoja obecność nie powinna być postrzegana jako obowiązek, lecz jako coś, co naprawdę dla nich ma znaczenie. Czwarty. Zawsze zajęci, gdy chodzi o ciebie. Przepraszam, ostatnio jestem tak zajęty. Ile razy to słyszałeś? Fraza brzmi nieszkodliwie i wręcz zrozumiale. W końcu, kto nie ma pełnego kalendarza? Problem pojawia się, gdy zauważysz, że to wymówka stosowana tylko wobec ciebie. Tymczasem ta sama osoba wydaje się mieć czas na spotkania z innymi, uczestniczyć w wydarzeniach i zamieszczać o tym na portalach społecznościowych. Taka sytuacja może być przytłaczająca, bo podtekst jest jasny. Nie jesteś dla nich priorytetem. Najgorsze jest to, że często akceptujemy te wymówki, bo wydają się logiczne. W końcu kto miałby kwestionować brak czasu kogoś? Ale prawda jest taka, że ludzie zawsze znajdują czas na to, co dla nich naprawdę ważne. Pamiętam moment, gdy przyjaciel ciągle używał wymówki „jestem bardzo zajęty”. Tymczasem był widocznie obecny na eventach i spotkaniach z innymi. Kiedy w końcu go skonfrontowałem, okazało się, że problem nie tkwił w jego grafiku, lecz w braku zainteresowania utrzymaniem naszej relacji. Aby poradzić sobie z tym problemem, obserwuj wzorce. Jeśli ktoś ciągle odwołuje plany z tobą, ale wydaje się dostępny dla innych, czas na refleksję. Zamiast zadowalać się ogólnymi wyjaśnieniami, możesz zapytać bezpośrednio. Zauważyłem, że masz czas na inne rzeczy, ale my nigdy się nie spotykamy. Czy coś się dzieje?
Jeśli odpowiedź nie będzie satysfakcjonująca lub zachowanie się nie zmieni, może nadszedł czas, by zaakceptować, że ta relacja nie jest już dwustronna. Inwestowanie czasu z ludźmi, którzy naprawdę cenią Twoją obecność, zawsze jest lepszym wyborem. Pamiętaj, zasługujesz na relacje, w których Twój czas i energia są doceniane. Piąty. Unikają kontaktu fizycznego, jakbyś był problemem. Dotyk to uniwersalny sposób wyrażania zaufania, więzi i czułości, czy to przez uścisk dłoni, przytulenie, czy zwykłe poklepanie po plecach. Gdy ktoś świadomie unika jakiegokolwiek kontaktu fizycznego z tobą, wiele można powiedzieć o tym, jak naprawdę się do ciebie odnosi. Niestety to nie jest pozytywny sygnał. Doświadczyłem tego z kolegą z pracy. Był serdeczny i przyjazny z innymi, ale wobec mnie zawsze wycofywał się. Uścisk dłoni omijał. Bliskość niezręczna. Na początku myślałem, że to tylko moja paranoja, ale potem dostrzegłem wyraźny, celowy wzorzec. Takie unikanie to nie tylko kwestia charakteru. To mowa ciała, która komunikuje niechęć lub brak zainteresowania. Oczywiście niektóre osoby nie są naturalnie dotykowe, ale gdy to zachowanie selektywnie dotyczy tylko ciebie, to wyraźny sygnał, że coś jest nie tak w tej relacji. Dotyk, nawet przypadkowy, jest istotnym elementem ludzkich interakcji. Gdy ktoś ciągle go unika, stawia bariery między wami, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne. Nie ignoruj tych sygnałów. Jeśli sytuacja jest dla ciebie ważna, zapytaj bezpośrednio. Zauważyłem, że wydajesz się niekomfortowy w moim towarzystwie. Czy zrobiłem coś, co cię zmartwiło? Może to prowadzić do szczerej rozmowy lub potwierdzić, że problem nie tkwi w tobie. Pamiętaj, dotyk to tylko jeden element układanki. Jeśli brak połączenia przejawia się innymi sposobami, takimi jak społeczne wykluczenie czy dewaluacja twoich działań, to czas przemyśleć znaczenie tej relacji. Zdrowe więzi powinny oferować komfort i naturalność, a nie dystans i dyskomfort. Szóste. Znikają, gdy potrzebujesz wsparcia. Nic nie ujawnia prawdziwej natury relacji bardziej niż kryzys. Gdy przechodzisz przez trudny moment, osoby, którym naprawdę zależy, pojawiają się, choćby na chwilę, z wiadomością czy słowem wsparcia. Ale ci, którzy znikają dokładnie w chwili, gdy najbardziej ich potrzebujesz, to nie tylko brak troski. To jasny sygnał, że nie jesteś dla nich priorytetem.
Pamiętam okres, kiedy stawiałem czoła bardzo trudnym chwilom i potrzebowałem wsparcia od bliskich przyjaciół. Wysyłałem wiadomości, dzwoniłem, ale spotykałem się z wymówkami typu jestem bardzo zajęty albo porozmawiamy wkrótce. Jednak wkrótce nigdy nie nadeszło. Tymczasem widziałem, że byli dostępni na spotkaniach towarzyskich i innych wydarzeniach. Przekaz był jasny. Mój problem nie był dla nich istotny. Takie zachowanie to forma emocjonalnej zdrady. Ludzie tacy mogą być gotowi dzielić się dobrymi momentami, ale unikają sytuacji wymagających empatii lub wysiłku emocjonalnego. Prawdziwe wsparcie wymaga zaangażowania, a nie jest czymś, na co każdy jest gotów. Jeśli zauważasz, że ktoś ciągle znika, gdy potrzebujesz pomocy, czas przemyśleć jego rolę w twoim życiu. To nie kwestia trzymania urazy, ale priorytetyzowania relacji, które zapewniają wzajemne wsparcie. Jak mawiał Seneka, prawdziwa przyjaźń objawia się w przeciwnościach. Doceniaj tych, którzy są przy tobie nawet w najtrudniejszych chwilach. Siódmy. Mówią o tobie za twoimi plecami. Zwyczaj plotkowania może wydawać się nieszkodliwy, ale gdy ktoś, kogo uważasz za bliskiego, rozprzestrzenia informacje o tobie, szczególnie przekłamane lub wyolbrzymione, to coś więcej niż brak lojalności, to bezpośrednia sabotaż. Takie osoby nie tylko łamią twoje zaufanie, ale także narażają twoją reputację. Doświadczyłem tego bolesnie. W momencie, gdy byłem wrażliwy, zaufałem przyjacielowi, dzieląc się czymś bardzo osobistym. Kilka dni później zaczęły krążyć szczegóły tej rozmowy, przekształcone w narrację, którą ledwo rozpoznawałem. Konfrontacja z tą osobą była odkrywcza. Zamiast wziąć odpowiedzialność, zbagatelizowała problem, mówiąc, że to nic wielkiego. Prawda jest taka, że plotkowanie nigdy nie jest niczym wielkim. To forma manipulacji, gdzie osoba próbuje zyskać wpływy lub uwagę kosztem twojego zaufania. Co więcej, kto plotkuje o tobie za innymi, prawdopodobnie robi to też z innymi. To nie jest incydent, lecz wzorzec. Aby sobie z tym poradzić, ważne jest szybkie rozpoznanie takiego zachowania. Jeśli dowiesz się, że ktoś rozmawia o tobie za plecami, skonfrontuj się z nim bezpośrednio i poproś o wyjaśnienia. Może to prowadzić do niekomfortowej rozmowy, ale jest lepsze niż ciągłe zdradzanie twojego zaufania.
A jeśli takie zachowania będą się powtarzać, rozważ dystans od tej osoby. Pamiętaj, prawdziwe przyjaźnie buduje się na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Osoba, która używa twoich poufnych informacji jako broni przeciwko tobie, nie zasługuje na miejsce w twoim życiu. Doceniaj te relacje, które traktują twoją wrażliwość z troską i uwagą, na jaką zasługuje. Ósmy. Dezważają twoje osiągnięcia. Czy zdarzyło ci się dzielić radością ze swoim sukcesem z kimś, oczekując odrobiny entuzjazmu, a otrzymać tylko obojętność lub pogardę? Tacy ludzie nie tylko ignorują twoje zwycięstwa, ale aktywnie je umniejszają. Zamieniają to, co powinno być momentem świętowania, w powód do wątpliwości lub dyskomfortu. Często takie zachowanie wynika z zazdrości lub niepewności. Dla takich osób twoje sukcesy są czymś, czego nie mogą osiągnąć, co budzi w nich uczucie nieadekwatności. Zamiast podziwiać twój postęp, wolą go umniejszać, mówiąc, że to tylko szczęście albo nie jest to aż takie ważne. To może sprawić, że zaczniesz kwestionować wartość swoich osiągnięć i osłabi twoją pewność siebie. Tego rodzaju postawa nie tylko wpływa na relacje, ale także może oddziaływać na twoją motywację. Gdy zauważasz, że twoje sukcesy nie są celebrowane, możesz poczuć się zniechęcony do dzielenia się swoimi celami lub ich realizacji z taką samą pasją. Taki rodzaj relacji demotywuje i tłumi entuzjazm, który powinien towarzyszyć każdemu zwycięstwu. Najlepszym sposobem radzenia sobie z ludźmi, którzy umniejszają twoje osiągnięcia, jest pamiętanie, że wartość twoich sukcesów nie zależy od niczyjej aprobaty. Ciężko pracowałeś, a twoje starania zasługują na uznanie, nawet jeśli to tylko ty sam. Jeśli ktoś nieustannie dewaluuje twoje sukcesy, zastanów się, czy ta relacja jest zgodna z tym, kim chcesz być. Zasługujesz na bycie w otoczeniu osób, które naprawdę cieszą się z twojego postępu i inspirują cię do osiągania jeszcze więcej. Nigdy nie zapominaj. Ludzie, którym naprawdę zależy, cieszą się z twojego szczęścia. Doceniają twoje wysiłki i wspierają cię nawet w swoich własnych trudnościach. Wybieraj pielęgnowanie takich więzi i odchodź od tych, którzy wolą umniejszać to, co osiągnąłeś.
Rozpoznanie sygnałów, że ktoś nie darzy cię sympatią, mimo że próbuje to ukrywać, może być niewygodne, ale jest kluczowe. Życie jest zbyt krótkie, by marnować czas i energię na relacje, które osłabiają twoją pewność siebie i zakłócają spokój ducha. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest odpuszczenie osób, które nie wnoszą wartości do twojego życia. Priorytetem powinno być pielęgnowanie relacji sprzyjających wzajemnemu wsparciu, autentycznym świętowaniom i niezachwianemu szacunkowi. Jak uczył Epiktet, otaczaj się ludźmi, którzy cię wznoszą, a nie takimi, którzy cię umniejszają. Znalezienie siły, by pożegnać się z toksycznymi relacjami, nie jest oznaką słabości, lecz troską o siebie. Ten proces pozwala otworzyć przestrzeń dla relacji, które naprawdę wzbogacają twoją drogę. Pamiętaj też, że jakość relacji, które utrzymujesz, ma bezpośredni wpływ na jakość twojego życia. Otaczaj się ludźmi, którzy zachęcają cię do rozwoju, cieszą się z twojego szczęścia i wspierają cię w trudnych chwilach. To są więzi, w które warto inwestować. Jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, zasubskrybuj kanał, polub i podziel się nim z kimś, kto także może skorzystać z tego przesłania. Twój wewnętrzny spokój jest cenny i zasługuje na ochronę. Pamiętaj, życie to podróż, a ludzie wokół ciebie to twoi towarzysze. Wybieraj najlepszych. Do następnego razu.